Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, na wieki wieków. Amen. Dzisiaj powiemy sobie o historii świętego Walentego, o odwadze, miłości i wierze. Dlaczego dzisiaj na katechezie będziemy rozmawiać o świętym, który jest patronem zakochanych? Czy walentynki to tylko święto miłości romantycznej? Czy może kryje się za nim coś więcej? Czego nas może nauczyć święty Walenty? Święty Walenty to postać owiana legendami, znana dziś jako patron zakochanych. Jednak jego życie to coś więcej niż romantyczna historia. To przykład odwagi, wiary i poświęcenia dla miłości bliźniego. Jako rzymski kapłan sprzeciwiał się niesprawiedliwemu zakazowi cesarza i potajemnie błogosławił małżeństwa. Jego historia przypomina nam, że prawdziwa miłość to nie tylko uczucia, ale przede wszystkim gotowość do poświęcenia i działania w imię dobra. Obchodząc walentynki, warto zastanowić się, czym jest chrześcijańska miłość i jak możemy ją realizować w codziennym życiu. Na początku katechezy poznamy historię życia świętego Walentego. Zapamiętajcie jak najwięcej szczegółów.
The story of St. Valentine. Valentine was a Roman priest who lived during the 3rd century. At the time, Rome was ruled by an emperor called Claudius. Claudius was sometimes known as Claudius the Cruel. He was involved in many wars and battles. Claudius needed a strong army to fight his many wars. Many men did not want to fight, as that would mean they would have to leave their wives and children. Claudius came up with a plan. He forbade all men from marrying. This meant that they would have no excuse not to join the army and fight in his wars. Valentine believed that people should be able to get married if they wanted to. As he was a priest, he began to help people to get married in secret. But Claudius soon found out that Valentine was marrying people in secret. He was very angry and ordered that Valentine be arrested and imprisoned. While in jail, Valentine became a teacher to his jailer's blind daughter, Julia. It is believed by many that Valentine performed a miracle when he asked God to cure Julia's blindness. After she was cured, Julia's father converted to Christianity. On the day that Valentine died, he wrote Julia a goodbye letter and signed it from Your Valentine. Julia was able to read the note because God had cured her blindness. He died on the 14th of February.
After he died, Valentine was made a saint by the Catholic Church. He is known as a martyr. This is somebody who is killed because of their beliefs. Today, we celebrate St. Valentine's Day by sending notes, giving gifts, and being kind to people we care about. How will you celebrate it?
Obejrzymy jeszcze raz tę historię, ale w innej formie, aby jak najlepiej zapamiętać informacje o świętym Walentym, a następnie rozwiążemy quiz wiedzy o jego życiu.
Saint Valentine was an Italian doctor turned priest in the 3rd century AD. He is the patron saint of love, young people, travelers, and beekeepers. During the reign of Emperor Claudius II, new marriages were outlawed. Claudius thought that marriage would be an obstacle to recruiting new soldiers. Despite the ban, Valentine was binding lovers in secret ceremonies. Claudius discovered this and he sent Valentine to jail. In jail, Valentine befriended his jailer, Asterius, and helped his blind daughter, Julia, with her lessons. Claudius offered to pardon Valentine and set him free if Valentine would renounce his faith and agree to worship the Roman gods. Valentine not only refused, but he also encouraged Claudius to place his trust in Christ. St. Valentine was executed on February 14th, around 269 AD. Before martyrdom, Valentine wrote a last note to encourage Julia to stay close to Jesus and to thank her for being his friend. He signed the note, "From your Valentine."
A teraz rozwiążmy test dotyczący życia świętego Walentego. Dlaczego święty Walenty stał się patronem święta osób zakochanych? Święty Walenty i zakochani? Święty Walenty, który żył w III wieku w Rzymie, jest patronem zakochanych, ponieważ jego historia związana jest z miłością i oddaniem. Był kapłanem katolickim, który wbrew zakazowi cesarza Klaudiusza II, który zabraniał młodym mężczyznom zawierania małżeństw, udzielał im ślubów. Cesarz uważał, że mężczyźni bez rodziny lepiej sprawdzają się w armii, ale Walenty nie zgadzał się z takim podejściem i pomagał zakochanym, błogosławiąc ich małżeństwa. Ponadto święty Walenty stał się symbolem miłości nie tylko w sensie fizycznym, ale również duchowym, ponieważ często wspierał ludzi w trudnych chwilach, pomagając im odnaleźć sens życia i zrozumienie. Z tego powodu na całym świecie obchodzimy Dzień Świętego Walentego 14 lutego jako święto miłości, romantycznych relacji i przyjaźni.
Jego przykład pokazuje, jak ważne jest, by dążyć do miłości oraz troski o innych, nawet w trudnych czasach, i dlatego zyskał miano patrona zakochanych. Jak na pewno pamiętacie, święty Walenty w więzieniu uzdrowił niewidomą córkę strażnika, a przed śmiercią napisał do niej list, podpisując go Twój Walenty, co mogło dać początek tradycji wysyłania walentynek. Wiemy już, dlaczego święty Walenty uważany jest za patrona osób zakochanych. Jego pełna poświęcenia życiowa postawa wypływała z wielkiej miłości, jaką kierował ku Bogu i ludziom. Teraz zastanówmy się, czym właściwie jest miłość. Dla katolików miłość to coś bardzo głębokiego i ważnego. W Biblii, a także w nauczaniu Kościoła miłość jest postrzegana jako najważniejsze przykazanie i centralna wartość życia chrześcijańskiego. Czym jest miłość? Bóg jest miłością. To oznacza, że Bóg kocha każdego człowieka bezwarunkowo, niezależnie od tego, kim jest i co zrobił. Jego miłość jest jak ciepłe słońce, które świeci dla wszystkich, nawet gdy ktoś na nie nie patrzy. Bóg chce naszego dobra, przebacza nam, kiedy popełniamy błędy i zawsze jest gotowy nam pomóc. To trochę jak miłość rodziców, którzy troszczą się o swoje dzieci, nawet gdy czasem się złoszczą czy robią coś złego. Miłość bliźniego. Miłość do drugiego człowieka jest równie ważna jak miłość do Boga. Jezus powiedział, że mamy kochać innych tak, jak On nas kochał. Oznacza to, że miłość chrześcijańska to nie tylko uczucie, ale przede wszystkim decyzja, aby troszczyć się o innych, być dla nich pomocnym, wybaczać i szanować. W Biblii występują cztery słowa, które pochodzą z języka greckiego i opisują miłość. Agape, filia, storge i eros. Agape. Miłość bezinteresowna. To najdoskonalsza miłość, jaką opisuje Biblia. Jest bezwarunkowa, wierna, ofiarna i niezależna od uczuć czy zasług. Miłość, którą Bóg darzy ludzi i którą chce, abyśmy mieli wobec innych. Przykład z Biblii. Bóg jest miłością. Miłość Jezusa, który oddał życie za ludzi. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Filia. Miłość przyjacielska. Oznacza głęboką więź między przyjaciółmi, opartą na wzajemnym zaufaniu, zrozumieniu, lojalności i bliskości. To taka miłość, jaką miał Jezus do swoich uczniów. Przykład z Biblii. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli czynicie to, co wam przykazuję. Storge. Miłość rodzinna. Oznacza naturalną miłość między członkami rodziny, rodziców do dzieci, rodzeństwa czy krewnych. To miłość pełna czułości i troski. Przykłady z Biblii. Miłość Marii i Marty do swojego brata Łazarza. Miłość między wierzącymi, którzy mają tworzyć jedną wielką duchową rodzinę. Bądźcie wobec siebie serdeczni w miłości braterskiej. Eros, miłość romantyczna. Chociaż to słowo nie pojawia się w Biblii, ten rodzaj miłości jest opisany na przykład w Pieśni nad Pieśniami, gdzie mowa o zakochaniu, pragnieniu i jedności małżonków. Oznacza miłość między mężem i żoną, osobami zakochanymi, opartą na uczuciach i pragnieniu bliskości. Przykład z Biblii. Ja jestem dla mojego ukochanego, a mój ukochany jest dla mnie. Każdy z tych rodzajów miłości ma swoje miejsce w życiu człowieka, ale największą z nich jest agape, ponieważ to ona pozwala nam najwierniej naśladować miłość Boga i uczy nas kochać innych bezinteresownie. Wykonajcie zadanie pierwsze na karcie pracy, a następnie wspólnie je sprawdzimy w aplikacji. A teraz zobaczcie na zadanie drugie na karcie pracy i gdy lektor będzie czytał najpiękniejszy biblijny fragment o miłości, uzupełnijcie puste miejsca tego tekstu.
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadł wszelką wiedzę i wiarę miał tak wielką, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym.
I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic mi nie pomoże. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie jest bezwstydna, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Sprawdź, czy umiesz już kochać tak bezinteresowną miłością, jaką jest agape. Przeczytaj po cichu tekst z zadania drugiego na karcie pracy. W miejscu słowa miłość pomyśl swoje imię i sprawdź, czy dzielisz się takimi cechami, gdy kogoś kochasz. Wykonajcie jeszcze zadanie trzecie na karcie pracy, a następnie wspólnie je sprawdzimy w aplikacji. Na koniec obejrzyjcie krótki program o tym, jak bardzo wierny i lojalny w swej miłości jest Bóg.
Wyobraź sobie, że masz opisać, jaki jest Bóg. To dość trudne zadanie. Ale gdy autorzy Biblii rozmyślali nad tajemnicą Boga, konsekwentnie opisywali jego charakter tymi słowami. Współczujący i łaskawy, nieskory do gniewu, bogaty w lojalną miłość i wierność. Przyjrzyjmy się teraz określeniu lojalna miłość. To tłumaczenie hebrajskiego słowa hesed, które trudno jest przełożyć na jakikolwiek język, bo łączy w sobie jednocześnie ideę miłości, hojności i wytrwałego oddania. Hesed opisuje akt dotrzymujący obietnic lojalności motywowany głęboką osobistą troską. Jak w historii Rut. Rut jest cudzoziemką, która wyszła za Izraelitę, ale niestety jej mąż zmarł, podobnie jak jego bracia i ojciec. Rut nie miała nikogo poza swoją owdowiałą teściową Noemi, która nie mogła jej nic dać. Noemi powiedziała Rut, żeby wróciła do swojego ludu, ale Rut obiecała, że zostanie przy Noemi i zaopiekuje się nią. Gdy ludzie widzieli, jak Rut dotrzymuje swojej obietnicy, nazwali to aktem Hesed. Zauważ, że Hesed Rut jest bezwarunkowa i nie zależy od tego, jaka jest Noemi.
Jest to natomiast wyraz charakteru Rut. Ona po prostu jest hojną i kochającą osobą, która dotrzymuje słowa. Na tym polega hesed. Lojalna miłość Rut jest naprawdę inspirująca, ale tym, który okazuje najbardziej wytrwałą hesed w Biblii, jest Bóg. Na przykład w historii Jakuba, który był kłamcą. Oszukał nawet własną rodzinę. Mimo to Bóg wybrał go i powtórzył mu obietnicę, którą złożył jego dziadkowi Abrahamowi, że będzie miał ogromną rodzinę, przez którą Bóg przywróci narodom swoje błogosławieństwo. Więc 20 lat później, gdy Jakub zdaje sobie sprawę, że na to nie zasłużył, mówi Bogu: nie jestem godzien całej hesed, którą mi okazałeś. I ma rację, ale Boża hesed nigdy nie zależała od tego, jaki był Jakub. To był hojny wyraz Bożej wierności wobec obietnicy, którą złożył. Hesed Boga widać też w historii potomków Jakuba, czyli Izraelitów. Gdy byli zniewoleni przez faraona w Egipcie, czytamy, że Bóg pamiętał o obietnicy danej Abrahamowi i Jakubowi. Dlatego pokonał Egipt i powołał Mojżesza, by wyzwolił lud i poprowadził go do ziemi obiecanej. Ale w drodze do ziemi obiecanej Izraelici boją się narodów, które ich otaczają i wątpią w to, że Bóg może ich ochronić. Więc lud grozi, że zabije Mojżesza i wyznaczy nowego przywódcę, który zaprowadzi ich z powrotem do Egiptu. Co zrozumiałe, Bóg się gniewa, ale Mojżesz interweniuje, mówiąc: przebacz grzech tego ludu ze względu na twoją wielką hesed. Zauważ, że Bóg miał wybaczyć Izraelitom nie dlatego, że na to zasłużyli, ale dlatego, że to jest zgodne z jego charakterem. Bóg przystał na prośbę Mojżesza. Pozostał wiernym wobec ludu, który nie chciał być wiernym wobec niego. W Biblii widzimy, że Bóg jest lojalny i kochający właśnie dlatego, że taki jest jego charakter. Oczywiście Bóg chce, żeby ludzie odwzajemniali jego hesed, ale nawet jeśli tego nie robią, jego hesed pozostaje niezmienna. Prorok Ozeasz porównał hesed Izraela do porannej mgły, która trwa przez chwilę, a potem znika. Ale Boża hesed nie przemija. Jak mówi radosny Psalm 136, wysławiajcie Pana, ponieważ jest dobry. A potem 26 razy powtarza, jego hesed trwa na wieki. Więc mimo, że Izrael przez wieki zdradzał Boga i nie był mu oddany, i mimo, że historia ludzkości jest pełna przemocy i śmierci, Bóg dotrzymał swojej obietnicy w dramatyczny i drastyczny sposób, stając się człowiekiem i związując się z nami w osobie Jezusa. I ludzie, którzy podążali za Jezusem z Nazaretu, mówili, że w nim spotkali Boga Izraela, pełnego lojalnej miłości i wierności. Jezus to najwyższy wzór lojalnego i kochającego człowieka. A przez Jego życie, śmierć i zmartwychwstanie Bóg otworzył nową przyszłość dla nas i całego stworzenia. I uczynił to, bo taki już jest. Hojny, kochający, na zawsze wierny swoim obietnicom.
Gdy doświadczamy czystości i mocy Bożej lojalnej miłości, to porusza nas, byśmy na nowo odkryli, jak i dlaczego my możemy okazywać hesed Bogu i ludziom wokół nas. Właśnie to oznacza stwierdzenie, że Bóg jest bogaty w lojalną miłość.